Kochani, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy wspieramy z Maćkiem od wielu, wielu lat.
Tak, jesteśmy być może jednymi z niewielu, którzy pamiętają początki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
A przepraszam bardzo, czy ty zbierałeś kiedyś pieniążki do puszki?
To było 30 lat temu. Do puszki chyba raz się zdarzyło, ale zdarzyło się no, 3 razy, a potem wyrośliśmy.
3 razy.
Ale teraz możemy dać coś, mam nadzieję, też wartościowego, czyli
Czyli coś od serca, rzeczy od serca specjalnie dla Was. Pomyśleliśmy sobie o jednej rzeczy.
o jednej rzeczy, która, mam nadzieję, sprawi komuś dużą radość, a jednocześnie pomoże dzieciakom, na które zbierane są pieniądze podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Czyli słuchajcie, kto chciałby być gościem naszej domówki u Dowborów?
Właśnie, legendarna domówka u Dowborów otwiera swoje podwoje specjalnie dla Was, więc ta osoba, która wylicytuje to VIP-owskie zaproszenie.
Będzie miała powiedzmy 15 minut czasu antenowego.
Tak, a podczas tego czasu antenowego możemy zrobić co tylko chcecie. Jeżeli to jest firma, możemy pogadać o firmie. Jeżeli to jest osoba prywatna, to chętnie poznamy tę osobę bliżej i po prostu dobrze się pobawimy, bo w końcu na domówce chodzi o to, żeby była dobra zabawa dla gości i dla gospodarzy.
Tak, dlatego zapraszamy wszystkich do licytacji. Od serca dla serca. Zapraszamy.
Zapamiętajcie adres, gdzie znajdziecie wszystko. Aukcje wosp.org.pl.